Dzień dobry, dobry wieczór. W końcu mamy rozstrzygnięcie konkursu organizowanego wraz z M S I. Konkursu, w którym trzeba było napisać scenariusz, następnie go zrealizować, a dziś poznacie jego wyniki. Do dzieła. Sam konkurs, jak zapewne część z Was wie, był podzielony na dwa etapy. W pierwszym trzeba było stworzyć scenariusz, na którego podstawie następnie powstawał materiał filmowy. Tyle, że do drugiego etapu przeszły tylko trzy osoby i to do nich wraz z M S I wysłaliśmy cały pecet, komponenty takie jak płyta główna, procesor, pamięć operacyjna czy karta graficzna. No i te osoby właśnie musiały je przetestować, a następnie na podstawie tych wszystkich testów stworzyć materiał filmowy. I dzisiaj właśnie prześledzimy sobie, co takiego ci twórcy wymyślili. Także ruszamy z omówieniem prac konkursowych. Kiedy włączyłem film Michała, pomyślałem sobie od razu, aha, ta osoba musi nagrywać na YouTubie. I proszę bardzo, oto Jobak, który na co dzień zajmuje się właśnie tworzeniem materiałów filmowych o tematyce sprzętu komputerowego, a sam konkurs czy jego regulamin nie zabraniał udziału takich osób, oprócz oczywiście mnie, więc jak najbardziej Jobak mógł wziąć w nim udział i zaprezentować swój pomysł na recenzję. Na pewno dużo dobrego można powiedzieć o sposobie prezentacji sprzętu komputerowego, no bo ujęcia tak zwane b-rolle wypadły świetnie, jest ich dużo, są one ładnie zaprezentowane, dobrze oświetlone, wszystko jest tutaj jak najbardziej na miejscu. Poza tym kwestia udźwiękowienia materiału, sami posłuchajcie.
Skoro już znamy wszystkie podzespoły i ich parametry, to zerknijmy teraz na tabelę pokazującą dokładny koszt każdej zaprezentowanej części. Najwięcej, bo aż trzy i pół tysiąca złotych przyszło nam zapłacić za kartę graficzną. Na drugim miejscu uplasował się monitor od M S I, a ostatnie oczko podium należy do jednoterabajtowego nośnika danych tego samego producenta. Na pocieszenie dodam, że najmniejszym wydatkiem w tym zestawieniu był headset G H trzydzieści V dwa, za który musieliśmy zapłacić około sto czterdzieści dziewięć złotych. Sumarycznie na komputer, monitor i peryferia musimy przeznaczyć dokładnie dziesięć tysięcy sto siedemdziesiąt dziewięć P L N-ów.
Nie brakuje tabel i specyfikacji. Duży plus za porównanie i piątki z innymi procesorami, no i też za to, że jest poruszona kwestia poboru mocy, kultury pracy, temperatur. Na pewno to jest dosyć istotne w przypadku testu komputera, a tego tutaj po prostu nie zabrakło. Brakuje mi jednak rzeczy najważniejszej. Takiej Twojej szczerej opinii o sprzęcie komputerowym, który testowałeś. No bo mamy testy, mamy prezentację, ale poza tym, czy można to nazwać recenzją? No moim zdaniem nie do końca. Poza tym ten przekaz traci na sile, kiedy nie widzimy Ciebie przed kamerą. Inne osoby, co za chwilę zobaczycie, zaprezentowały się przed szeroką publicznością, a Ciebie tutaj po prostu nie ma. Poza tym nie za bardzo rozumiem, skąd te określenia komputerów w teście trzy D Marka, High-end P C, Premium P C z któregoś roku, no Powinieneś to wytłumaczyć, skąd wzięły się te wyniki, bo nie każdy musi je rozumieć. Także tutaj taka uwaga, poza tym, że brakuje mi tej szczerej opinii o sprzęcie komputerowym. Przechodzimy do kolejnej osoby. U Rafała jest na pewno mniej atrakcyjnie, ale poza tym jest ciekawie, dynamicznie, przynajmniej do pewnego momentu.
Siema, siema.
Nie brakuje, co istotne, Twojej, często szczerej opinii o sprzęcie komputerowym. Posłuchajcie.
Słuchawki ponadto w ogóle nie chcą przylegać do uszu. Bez problemu słyszę, co jest dookoła i myślę, że samo wszyscy dookoła będę usłyszeć to, czego słucham.
Widać jednak, że jesteś w tym szczery i chcesz przekazać konsumentowi pełnię informacji o tym, co testujesz i to naprawdę się ceni. A poza tym winszuję Twojego pomysłu na pokazanie składania komputera. Naprawdę wygląda to rewelacyjnie. Teraz jednak będzie troszkę mniej przyjemnie. Stosujesz terminy, które nie do końca rozumiesz albo po prostu je mylisz, tak jak złącza U S B na tylnym panelu zamiast portu U S B na tylnym panelu. Wykresy, które wykonałeś, są dla mnie mało czytelne. Poza tym zabrakło gameplayów, a sam materiał od pewnego momentu niesłychanie się dłuży i nie wiem, czy ten pomysł na zaprezentowanie unboxingu połączonego właśnie z przedstawieniem komponentów był dobrym pomysłem. Więc tutaj nie do końca to mi grało. To, co już na początku zaskoczyło mnie w teście Łukasza, to sposób omawiania komponentów. Otóż punkt pierwszy jego recenzji to...
Zacznę od istotnych w moim odczuciu wad i problemów ze sprzętem. Na start mamy problem z bootowaniem. Chipset B pięćset sześćdziesiąt był promowany jako pierwszy budżetowy chipset Intela, na którym można swobodnie kręcić RAM. W przypadku B pięćset sześćdziesiąt Tomahawk wiąże się to z kilkoma problemami.
Nawet nie wiecie, jak bardzo byłem zaskoczony, gdy jako pierwsze wybrzmiały słowa o problemach ze sprzętem. Uwierz, że nie każdy producent byłby zadowolony z takiego przedstawienia sprawy, no ale to jest Twoje prawo, to jest Twój pomysł na recenzję i dosyć niespotykany, przyznam szczerze, że muszę kiedyś sam to zrobić. <laughs> To, co na pewno musi podobać się w materiale Łukasza, to bardzo profesjonalne podejście do testowanego sprzętu. Nie zabrakło informacji o podkręcaniu procesora przez szyny B C L K, co rzadko się zdarza w przypadku takich platform, platformy oczywiście B pięćset sześćdziesiąt. Nie zabrakło również dokładnych testów matrycy, przynajmniej takich, na które każdy może sobie pozwolić w swoim domu bez posiadania specjalnego przyrządu do tego typu pomiarów. Poza tym jest informacja o testowaniu ramu ze zmienionymi drugorzędnymi timingami, tak więc naprawdę winszuję, jeśli chodzi o te profesjonalne podejście do recenzji i przetestowanie rzeczy, które być może nie każdy przy tego typu komponentach jest w stanie ocenić.
Zgodnie z oczekiwaniami płyta przestała bootować po ustawieniu B C L K na sto trzy megahercy przez twardy limit ustawiony przez Intel Management Engine.
Ktoś pamięta i pięć sześć czterysta robiące bez problemu cztery przecinek sześć gigaherca? Intel najwyraźniej wciąż pamięta.
Nie zabrakło w jego recenzji testów z gier i benchmarków, są eleganckie wykresy, jest także gameplay, a nawet porównanie w Blenderze z ukochanym Broadwellem.
Jak się dokokszony i pięć jedenaście czterysta sześć tysięcy sześćset X T sprawdza w porównaniu do pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt pięć C z tysiąc pięćset sześćdziesiąt Ti?
Dobrze, skończmy z tymi słodkościami. Muszą się znaleźć w tej recenzji jakieś minusy. Pal licho jakość obrazu, ją jeszcze jesteśmy w stanie jakoś zaakceptować. Ale co z sytuacji, gdy nie jesteśmy w stanie zrozumieć narratora? Zdecydowanie dźwięk musi iść do poprawy i to jest chyba najsłabszy element tego materiału. Choć porównanie z Broadwellem było ciekawe, tu uważam, że niepotrzebnie wydłużyło cały materiał. Te pięć minut testów obraz kontra obraz Broadwella z i piątką, no Łukaszu, moim zdaniem powinno to zostać skrócone, a i tak przekaz trafiłby do widzów. Tym, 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 tym. Czas na wybranie zwycięzców. Główna nagroda o wartości blisko dziesięć tysięcy złotych trafia do Łukasza. Łukaszu, gratulacje, wygrałeś zestaw komponentów, zostają one u Ciebie, procesor, płyta główna, karta graficzna i tak dalej, i tak dalej. Cała ta masa sprzętu jest Twoja. Dlaczego? Według jury popisałeś się bardzo profesjonalnym podejściem do testowania komponentów, przedstawiłeś jego wady i zalety. Choć sam aspekt wizualny być może odbiegał od tego, co zobaczyliśmy u Jobaka, ale jednak ta recenzja zawierała w sobie wszystkie istotne informacje o sprzęcie komputerowym, jego specyfikacje i jak powiedziałem wcześniej, właśnie wady i zalety, czego zabrakło mi u Jobaka. A drugie miejsce przyznajemy Jobakowi, dlatego że recenzja była zwarta, przedstawiła inne podejście być może od tego, co um, widzieliśmy u Łukasza, ale jednak były informacje o temperaturach, poborze mocy, um, była kwestia osiągów, także porównanie z innymi procesorami, e, także w ten sposób oceniam Twoją recenzję, że było to wszystko takie zwarte i pokazało, w jaki sposób można zrobić profesjonalną recenzję, czy może prezentację, ale właśnie nie do końca ten test połączony z recenzją. W ten sposób to oceniam, ale naprawdę duży plus za ujęcia, za dźwięk, jakby ta strona wygląda ok. Popracowałbym jeszcze nad tym, żebyś po prostu pojawił się przed kamerą i, i trochę więcej powiedział tak szczerze o sprzęcie komputerowym od siebie. Tak, ale myślę, że będziesz zadowolony, ponieważ płyta, procek i pamięć przechodzą e, do Ciebie na Twoje użytkowanie prywatne. A trzecie miejsce przyznajemy Rafałowi. Powiem tak żartobliwie. Rafale, nie będziesz musiał już narzekać na cenę obudowy, ponieważ trafia ona do Ciebie całkowicie za darmo. To znaczy no, za wykonanie recenzji, tak? Poświęciłeś czas, poświęciłeś e, pewnie niemało środków, by ją przygotować. E, no, w tym akurat przypadku doceniam bardzo szczerą opinię, nawet niekiedy zbyt szczerą.
E, <laughs> bo no, twoje słowa były tam w pewnym momencie takie bardzo mocne odnośnie pewnych komponentów, ale miałeś do tego prawo jak najbardziej, każdy ma do tego prawo. E, aczkolwiek popracowałbym zdecydowanie nad formą prezentacji, trochę ten materiał był za długi jak na test sprzętu komputerowego i recenzję. W pewnych momentach po prostu wydawało się to już za długie. Także to wszystko. Gratulacje dla zwycięzców. Cieszę się bardzo, że mogliśmy przekazać Wam te nagrody. Do zobaczenia. Mówił Lipton i papa. Pa.